My na co dzień nie mówimy po lektorsku tak stricte, bo jest wiele powodów tak naprawdę. Pierwszy z powodów jest taki, że taki stricte reklamowy, lektorski głos jest trochę sztuczny. On ma dobrze brzmieć po pełnej postprodukcji, on ma dobrze brzmieć w konkretnych zastosowaniach, w konkretnych formatach telewizyjnych, reklamowych i tak dalej. Ale komunikowanie się na co dzień w taki sposób, taki na przykład bardzo energiczny, intensywny sposób, no mija się z celem. No przecież gdybym zaczął mówić w taki sposób cały czas, to też nie da się tego na dłuższą metę słuchać, bo jest to bardzo intensywne, dociśnięte, głos jest taki bardzo mocno postawiony, bardzo mocno pozaciskane mięśnie, przepona mocno napierająca i tak dalej, i tak dalej. No nie da się tak na dłuższą metę, umówmy się. Zresztą audiobooków też tak nie czytamy, prawda? Czytamy tak reklamy, czytamy tak krótkie formy. Audiobooki czytamy normalnym głosem, czytamy po prostu tak, jakbyśmy właśnie rozmawiali z drugim człowiekiem. Natomiast różne głosy, czy różne ustawienia głosu wiążą się z różnymi emocjami po stronie odbiorcy. I zadaniem lektora też jest to, żeby to wykorzystywać. Uczymy się tego poniekąd, no bo zupełnie inaczej przecież będzie brzmieć głos, jeśli mamy reklamę olejków do ciała i chcemy, żeby to była reklama, która jest sensualna, reklama, która nas otula tym ciepłem głosu i wszystko jest takie spokojne, swobodne, żeby wszyscy przymknęli oczka i już po prostu czuli to ciepło tego olejku na skórze i tak dalej. Inna zupełnie będzie reklama napoju energetycznego, w której musimy osiągnąć bardzo duży poziom energii. Musimy wręcz wykrzyczeć tekst i wszystko robi się bardzo intensywne, bardzo podparte, taki trochę jak przy komentowaniu sportu jakiegoś. To są zupełnie inne podejścia, to są zupełnie inne głosy. One wszystkie są moje w jakiś sposób, bo wszystkie je odnalazłem i wytrenowałem na przestrzeni lat. Tak samo jak wszystkie jakieś dziwne głosy, które robię czasem do gier albo seriali, albo coś. Ale zastosowanie ich w konkretnych momentach wiąże się z tym, że chcę uzyskać konkretny efekt, czy chcę wzbudzić konkretne emocje po prostu u odbiorcy. I tak naprawdę na tym polega praca lektora, wiesz? Powtarzam to zawsze moim podopiecznym, kiedy pracujemy z narracją, kiedy pracujemy z interpretacją tekstu, że błędnie zakładamy, że interpretacja tekstu to jest coś, to jest proces, który kończy się na nas jako lektorach, jako narratorach. Bo interpretacja tak naprawdę jest procesem, który zaczyna się oczywiście od powstania tekstu, od jakiegoś zamysłu, ale kończy się dopiero na naszym słuchaczu, dopiero na osobie naszego odbiorcy. I ta interpretacja, my jesteśmy tylko ogniwem w tym procesie, my, narratorzy, jesteśmy ogniwem w tym procesie, Bo interpretacja ma sens dopiero wtedy, kiedy osiągniemy właściwe emocje po stronie odbiorcy. I dopiero wtedy możemy mówić o tym, że ta interpretacja faktycznie była dobrze lub niedobrze zrobiona. I to zupełnie zmienia podejście do sprawy. Wtedy na przykład to jest dobra szkoła dla początkujących lektorów, żeby przestali właśnie zakochiwać się w swoim głosie. Bo to jest częste, to jest bardzo częste, jak już trochę warsztatu się pojawia, już trochę mamy więcej swobody, no to wtedy właśnie każdy tekst trzeba aż do przesady interpretować, wszystko się robi takie, wiesz, szekspirowskie wręcz. A tymczasem to w ogóle później nie ląduje po stronie naszego odbiorcy, to nie wzbudza w nim niczego, prawda? To jest taki tylko samozachwyt nad samym sobą i właściwie wtedy właśnie proces interpretacji się kończy na lektorze i to jest błąd. Proces interpretacji musi zawierać w sobie ten element, co chcę wzbudzić u słuchacza i jak mam to zrobić. I jeśli to zrobię i jeśli uda mi się wzbudzić u słuchacza to, co mam wzbudzić, to znaczy, że jest poprawnie zinterpretowany tekst. I sposobów na to są tysiące oczywiście, dlatego interpretacje są różne, lektorzy są różni i jedni wolą Gosztyłę, inni wolą Kosiora słuchać, bo zupełnie inaczej podchodzą w pewien sposób do interpretacji. To jest super, to jest fantastyczne. Ale to też wymaga właśnie przyzwyczajenia, to wymaga oswojenia, treningu i czasu znowu, nie? Także te wszystkie głosy, które mamy w sobie, te wszystkie głosy, które wykorzystujemy, są naszymi głosami, ale na każdy jest odpowiedni czas i odpowiednie miejsce.
Mhm. I to jest ciekawa sprawa, że lektorzy wiedzą dopiero po fakcie, czy dobrze wykonali swoją pracę w takim wypadku. Czy to są jakieś testy przed publikacją jeszcze, czy odpowiednie emocje zostały wywołane.
To znaczy, wiesz co, no powiem ci tak, z czasem i z doświadczeniem my już jesteśmy w stanie to przewidzieć. My wiemy, czy właściwie ustawiliśmy, powiedzmy, interpretację, żeby ona w odpowiedni sposób właśnie pobudziła naszego odbiorcę. Od tego też bardzo często jest reżyser, czy scenarzysta, producent w ogóle, żeby też nam podpowiedzieć, żeby pokierować w odpowiednią stronę, no bo on jest bardzo często przy projektach pierwszymi uszami, które to tak naprawdę słyszą, tak? I w związku z tym on wie, czy jego to w taki sposób porusza, jak on chciał, czy nie. To też ułatwia robotę. Nie przy każdym projekcie oczywiście mamy reżysera, czy nawet producenta. Czasem to są projekty, które robimy bezpośrednio dla klienta, no i wtedy przydaje się doświadczenie, w którym sami możemy przewidzieć, jak to wpłynie na naszego odbiorcę. No i wiesz, <clears throat> praca lektora też się wiąże z tym, że jest pewna asynchroniczność naszej komunikacji z odbiorcą. No bo nagrywam audiobooka teraz, ale odbiorca, mój słuchacz tego audiobooka może pobrać i posłuchać dopiero za rok.
Więc nie jestem w stanie do końca sprawdzić, jak on na to zareaguje, bo za rok to ja już będę się zajmował innymi projektami po prostu, umówmy się. Poza tym nie mam żadnego dostępu do tego, żeby spytać i zrobić ankietę, jak słuchaczom się podobało i co by zmienili. Ale to też jest kwestia pewnego doświadczenia. My z czasem zaczynamy czuć coraz bardziej, w jaki sposób to działa. I pracując z interpretacją, uczymy się tego, w jaki sposób na przykład głos się zachowuje przy różnych emocjach. Bo to nie chodzi o to, żebyśmy my, siedząc przed mikrofonem, wprowadzali się w jakieś stany emocjonalne, bo to jest droga do alkoholizmu. Ale uczymy się tego, w jaki sposób na przykład głos się zachowuje u człowieka, który się martwi. Jak się głos zachowuje u człowieka, który trafił szóstkę w totka i się cieszy i udziela wywiadu. Obserwujemy świat, zaczynamy zwracać uwagę na to, jak ludzie mówią w różnych sytuacjach, kiedy są zestresowani, kiedy są spięci, kiedy są radośni, kiedy są właśnie podenerwowani, agresywni i tak dalej. I staramy się to później w pewien sposób emulować, staramy się to później wykorzystywać, żeby nasza narracja była bardziej żywa, bardziej realistyczna. No bo umówmy się, no w takim audiobooku na przykład sporo się potrafi dziać emocjonalnie i potrafi się co dwie strony dziać całkowicie inaczej. Więc my też nie możemy polegać na tym, żeby faktycznie tak jak bywa na scenie, bo w zależności od tego, jakiej metody używamy, oczywiście jakich technik interpretacyjnych, to na scenie też niektórzy aktorzy metodyczni właśnie wprowadzają się w różne stany emocjonalne, ale zawsze się wiąże z tym jakieś ryzyko. Historie różne od Heatha Ledgera znamy, nie ma co tego przywoływać. My przy audiobookach, przy czytaniu tego typu form nie możemy sobie za bardzo na to pozwalać, żeby nie wiadomo jak przeżywać to wszystko, bo to też nie jest scena i nie jest plan filmowy, ale mimo wszystko chcemy sprawić, żeby słuchacz miał świadomość, że to jest coś, co faktycznie się dzieje, to są emocje, które faktycznie są gdzieś przed nami pokazywane i musimy wiedzieć, jak to wpływa na głos, jak ten głos się zachowuje. Takich rzeczy się uczymy, w taki sposób właśnie do interpretacji podchodzimy, nie? To jest trudny proces i żmudny bardzo, ale powiem ci, że jak już początkujący lektor zwłaszcza trochę się w to wdroży, to zaczyna być taka frajda, że to jest coś niesamowitego. To jest niemożliwe do porównania z czymkolwiek innym w ogóle. To jest taka frajda, żeby właśnie doszukiwać się tego, że w codziennym życiu zaczynasz zauważać te wszystkie procesy, zaczynasz zauważać to, jak ludzie się komunikują, jak ich głosy się zachowują, jak ich Jak ich dobór słów nawet się zmienia, w zależności od tego, w jakim stanie emocjonalnym są. I nagle później zaczynasz czytać właśnie jakąś książkę, jakiegoś audiobooka i nagle zaczynasz znajdować te same wzorce. I to jest niesamowite po prostu. To jest trudna, żmudna sztuka, ale wspaniała.
Praca lektora jest dużo bardziej skomplikowana niż wydaje się na pierwszy rzut oka. No nawet porównanie tego do aktora. Aktor jednak wchodzi w jedną rolę i gra jedną osobę, a lektor w trakcie jednego czytania musi wejść w dziesiątki różnych rol, w dziesiątki innych stanów emocjonalnych i ma to wszystko jakoś połączyć w ramach jednego czytania.
Mhm. Mhm.
Zaraz chcę ci do... Tak?
Ale wiesz co, ale przerwę ci na moment, przepraszam. Jest jedna jeszcze ważniejsza rzecz tak naprawdę w tym, co powiedziałeś teraz, bo to jest bardzo ważna sprawa. To, o czym powiedziałeś właśnie, że aktorom jest poniekąd łatwiej, ale powiem ci jeszcze o jednym aspekcie, który sprawia, że aktorom zazwyczaj jest naprawdę o wiele łatwiej. Aktorzy wychodzą na scenę albo stają przed kamerą i mają do dyspozycji całą komunikację niewerbalną. Oni mają do dyspozycji mimikę, oni mają do dyspozycji ruch sceniczny, oni mają do dyspozycji gestykulację i oni mogą zrobić 1000 różnych rzeczy, żeby pokazać jakieś emocje bez używania głosu. Więc teraz głos staje się tylko jednym z elementów tego, jak oni przekazują emocje. Mają dziesiątki różnych kanałów i dziesiątki różnych sposobów na to, żeby pokazać złość, a głos jest tylko jednym z elementów, jednym z trybów tej całej maszyny. Więc jeśli nawet głos nie będzie idealny w tym momencie i nie będzie oddawał idealnie tej złości, to nadrobią całą resztą. I widz, który jest pod sceną albo który ogląda to później na ekranie, i tak będzie przekonany, że to jest okej. Teraz wyobraź sobie kabinę nagraniową, w której siedzi lektor. My nie mamy do dyspozycji nic poza naszym głosem. My tylko w głosie musimy zawrzeć to wszystko, co aktor zawiera na scenie czy przed kamerą, za pomocą wszystkich innych właśnie możliwości, za pomocą wszystkich innych kanałów niewerbalnych. Wszystko musi się zamknąć w głosie i przez to niestety najmniejsze odstępstwo od tego, jak powinno to być przeczytane, czy jak powinno to zabrzmieć w interpretacji, momentalnie jest słyszalne. Momentalnie obniża wiarygodność tej interpretacji. I to jest niesamowicie trudne, bo tak naprawdę każde słowo, każda emocja, to wszystko musi być naprawdę w punkt. I mało jest tak naprawdę lektorów, którzy są w stanie to robić ad hoc i są w stanie to robić naprawdę precyzyjnie za każdym razem. To jest też powód, dla którego lektorzy się bardzo często specjalizują w czymś, że lektorzy audiobookowi trzymają się audiobooków, lektorzy reklamowi trzymają się reklam.
To jest pewien naturalny podział. To nie bierze się stąd, że my musimy określić, że będę czytał audiobooki i nie chcę nic innego, ale to przychodzi w bardzo naturalny sposób, bo przyzwyczajamy się do odpowiednich torów właśnie prowadzenia narracji i jest nam dużo łatwiej się w nich trzymać, niż właśnie skakać między różnymi polami i za każdym razem jakby od nowa to wszystko ustawiać.
Mhm. Rozumiem. Z drugiej strony jednak obroniłbym trochę aktorów, no bo jednak to tak jak te instrumenty. Oni jednocześnie muszą grać na kilku instrumentach. To z kolei znowu może wskazywać na to, że jest trochę trudniej. Także tutaj jest kwestia jakiejś debaty, czy to aktor ma trudniej, czy lektor.
Pewnie, pewnie, słuchaj. <laughs> Przy czym powiem ci, i to powiem ci jako koncertujący muzyk też przez wiele, wiele lat, <clears throat> i tak każdy muzyk albo każdy aktor ci powie, czego nie zagrasz, to dowyglądasz. <laughs> U nas tak się nie da po prostu. No, nie dowyglądasz, cholera.
<laughs> No, to jest racja, to jest racja. Zaraz chcę przejść na pewno do tego, jak każdy z słuchaczy może w tym momencie się dowiedzieć, jak poprawić swój głos, ale zanim to, to jeszcze zainteresował mnie ten temat audiobooków. Powiedz mi, ile ty książek przeczytałeś za sprawą tego, że jesteś lektorem?
Wiesz co, stosunkowo rzadko czytam audiobooki tak naprawdę. Jest to trochę związane z tym, że jako lektor audiobookowy jestem drogi. Po prostu. Stawki w audiobookach nie są specjalnie wysokie w Polsce. Jest spore zapotrzebowanie, wydawnictwa produkują sporo nowych pozycji każdego miesiąca, ale stawki nie są zbyt wysokie. I <clears throat> szczerze, mając możliwość już przez lata, przez wyrobioną markę zarabiania na innych formach, wolę inne formy, bo jest po prostu mniej pracy. Prosta sprawa właściwie. Powiedzmy, że w zaokrągleniu za 3 do 5 dni pracy nad audiobookiem jestem w stanie mniej więcej tyle zarobić, ile zarabiam za jedną albo dwie 30-sekundowe reklamy na YouTube'a. A więc ilość pracy jest bardzo rozstrzelona. No bo kwestie praw autorskich i tak dalej, licencji w ogóle. Natomiast wiesz co, że to jest jedna z najciekawszych czy najbardziej fascynujących dla mnie rzeczy w mojej pracy, że każdego dnia mogę się faktycznie uczyć czegoś nowego. I to jest na przykład powód, dla którego jeśli miałbym określić, że się specjalizuję w jakiejś dziedzinie lektorskiej, w jakimś obszarze, to są to nagrania muzealne. Jest ponad 40 muzeów w Polsce, które gadają moim głosem i cały czas dochodzą nowe. I po polsku, i po angielsku zresztą, bo nagrywam w dwóch językach. I to spore całkiem obiekty, bo Muzeum Miasta Krakowa, Panorama Racławicka, Muzeum Lotnictwa w Krakowie i tak dalej.
I to jest dla mnie fenomenalne. Raz dlatego, że to są potężne wystawy i potężne opisy, nad którymi nieraz jeszcze jak robię udźwiękowienie i tak dalej, to nieraz siedzę nad nimi przez kilka tygodni czy miesięcy nawet. Najdłuższy projekt właśnie Muzeum Lotnictwa w Krakowie powstawał rok, bo tyle trwało nagranie, udźwiękowienie, dobranie właśnie jakichś tam sound designów, muzyki, wszystkiego, jakieś archiwalne nagrania sprzed 100 lat, poszukiwane gdzieś w bazach dźwięków w Kanadzie i w ogóle. Więc to są fajne projekty, przy których faktycznie można dość długo posiedzieć, ale przy tym fenomenalne jest dla mnie to, że uczę się rzeczy, których nigdy nie byłbym w stanie się nauczyć, gdyby nie to zlecenie. Już pomijam to, że czasem się śmieję, że siadając w studiu przed mikrofonem w poniedziałek jestem specjalistą od motoryzacji, we wtorek od galwanizacji armatury przemysłowej, w środę od rozwoju osobistego i holistycznego podejścia do ajurwedy, w czwartek w ogóle od hutnictwo stali, nie wiem. Codziennie jest coś innego praktycznie, ale <clears throat> uwielbiam właśnie projekty muzealne ze względu na to, że ja lubię historię, sztukę, cywilizację, antropologię, wszystkie tego typu rzeczy bardzo mnie interesują, bardzo mnie intrygują i pracując przy projektach muzealnych mam dostęp do wiedzy, której nawet nie ma w internecie zazwyczaj, no bo umówmy się, nie wszystkie te rzeczy aż tak dokładnie są możliwe do znalezienia gdzieś w sieci, więc uczę się i w pewien sposób nawet nieraz dochodzę do pewnego poziomu, no nie powiem eksperckiego, no ale powiedzmy bardzo zaawansowanego w wiedzy na jakiś temat, w związku z tym, że po prostu przez 3 miesiące dzień w dzień czytam o tym i wgłębiam się w to coraz bardziej. I to jest coś wspaniałego po prostu. A jeszcze do tego, jak po tych paru miesiącach na przykład pracy przy tych wszystkich wystawach, wsiadam w samochód i jadę do tego muzeum. Jak już wiem, że system jest zaimplementowany i że już tam to jest i mogę sobie wziąć te słuchawki z tym audioprzewodnikiem, to uwielbiam to absolutnie. To po prostu jest... To jest wrażenie, które dodaje człowiekowi skrzydeł, wiesz? Bo widzisz te wszystkie miesiące pracy, które nagle są namacalne, których można posłuchać, które można zobaczyć i które sprawiają ludziom frajdę, bo idziesz przez te wystawy, widzisz tych ludzi z tymi słuchawkami, czy pod tymi głośnikami, które coś tam odtwarzają, widzisz te dzieciaki, które chcą dotknąć tego czy tamtego i to jest coś wspaniałego po prostu, że wiesz, to nie jest tylko kolejne zlecenie, które gdzieś tam idzie w eter i gdzieś tam po prostu jest odtwarzane jako 6-sekundowy bumper przed filmem na YouTubie i po 2 miesiącach kończy się licencja i po prostu znika. Tylko to jest coś, co czujesz, że stworzyłeś, jest namacalne i przez następne 10 lat będzie tam cały czas funkcjonować i tysiące ludzi będą przychodziły, będą tego słuchać, będą się z tego uczyć. To jest coś wspaniałego po prostu.
Jak najbardziej cię rozumiem, to jest świetna sprawa. Ja bardzo podobnie mam z podcastowaniem. Nie jest to jeszcze moje w pełni zajęcie jedyne, jakie mam, ale właśnie możliwość tego, że łączę się z kimś i po prostu z nim rozmawiam na temat, w którym on się specjalizuje. To jest dokładnie to samo, czyli znowu mogę się w ten sposób samemu rozwijać na różne tematy i mogę z tego jeszcze mieć jakieś korzyści, czy to finansowe, czy ogólnie właśnie robić z tego swoją ala pracę, więc to jest świetna sprawa. A też się zastanawiałem, jak o tym mówiłeś, bo ty rozumiem, że jak czytasz takie teksty, to też analizujesz je logicznie. A czy da się na przykład być takim lektorem, że czyta się audiobooka, ale myślami się jest gdzieś indziej?
Wiesz co? Dać się da. Tak, da się, bo w miarę jak mamy coraz większe doświadczenie, w miarę jak już przeczytamy ileś setek czy tysięcy tych tekstów, one zaczynają być coraz bardziej podobne do siebie. No bo tak naprawdę, i to też powtarzam zawsze każdemu początkującemu lektorowi, 80% tego, co czytamy, 80% tego, co mamy w zleceniach, to jest recykling czegoś, co już w życiu czytaliśmy. No bo to są te same zdania, te same frazeologizmy, te same powiedzonka, zmieniają się tylko osoby, czynności i właściwie tyle. To jest tak na marginesie powód, dla którego tak ważne jest, żeby lektor był oczytany. Ja słyszę w narracji momentalnie po prostu, kiedy ktoś, wiesz, leciał przez szkołę na trójach z polskiego i w życiu nie wziął do ręki książki, której polonistka nie kazała. To słychać, to momentalnie słychać, bo <clears throat> słychać wtedy, jakby ta osoba, wiesz, składała litery w słowa, ale niekoniecznie składała słowa w zdania. Niby nawet wszystko potrafi być poprawne, a nie ma w sobie treści, nie ma w sobie jakiejś gęstości narracyjnej po prostu. I to jest jedna z tych rzeczy, które z czasem, w miarę czytania też się automatyzują po prostu. To znaczy to, w jaki sposób kładziemy akcenty logiczne, to, w jaki sposób prowadzimy właśnie intonację, prozodię naszego głosu, to, w jaki sposób, nie wiem, robimy kadencję na końcach zdań. To wszystko zaczyna być automatyczne z czasem. I faktycznie może to doprowadzić do tego, że czytając pewne rodzaje tekstów, zaczynamy czytać na automacie. I faktycznie wszystko się dzieje na automacie i ja też łapię się czasem na tym. To jest trochę tak, jak jedziemy samochodem i czasem jest tak, że jedziemy 3 godziny, dojeżdżamy na miejsce i nagle sobie zdajemy sprawę, że nie pamiętamy w ogóle trasy. Prawda? Że to się samo wydarzyło. Byliśmy cały czas na miejscu, byliśmy skupieni, reagowaliśmy na wszystko na drodze, włączaliśmy kierunkowskazy i tak dalej, ale to się działo mimowolnie. Tutaj też się tak czasem zdarza, natomiast to trochę też zależy od tekstu. No bo jeśli czytam coś, co jest trudne, czy to narracyjnie, czy to jeśli chodzi o słownictwo, no bo na przykład teraz pracuję akurat przy audiobooku, który jest tekstem średniowiecznym, więc nawet we współczesnym przekładzie jest to trudny tekst, paskudnie trudny, no to poziom koncentracji musi być dość wysoki. Z kolei jak czytam, wiesz, przychodzi styczeń i wszystkie firmy w Polsce muszą zaktualizować swoje instrukcje BHP i sporo z tych firm i instytucji ma instrukcje w formie filmików, które odtwarzają po prostu swoim pracownikom. No więc przychodzi styczeń i jest zalew po prostu, wiesz, do nagrania nowych instrukcji BHP dla fabryki takiej, dla zakładu takiego, dla instytucji takiej. One wszystkie są takie same. One wszystkie są praktycznie takie same, różnią się tylko tym, gdzie i na którym placu trzeba mieć kask, a na którym nie. I jak czytasz już, wiesz, szóstą czy siódmą taką samą tak naprawdę instrukcję BHP i tak wiesz, że nikomu nie zależy na tym, jak przeczytasz, bo oni to po prostu muszą mieć odhaczone, że to zrobili, to faktycznie człowiek zaczyna tak trochę myśleć, że wiesz, tutaj właśnie pracownik musi przemieszczać się po wyznaczonych liniach, nie może wychodzić bez kasku do sektora D i coś tam, a tutaj wiesz, w głowie właśnie, kurde, masło się kończy. Muszę sobie zapisać, żeby kupić, bo znowu pójdę do sklepu i znowu zapomnę o tym maśle, nie? To się zdarza, ale to też w sporej mierze zależy po prostu od tego tekstu, od tego, jak angażuje nas ten tekst w danym momencie. I wiesz, nie ma nic złego w tym, że tekst zostanie przeczytany na automacie i że ja będę myśleć właśnie o zakupach spożywczych, ale mimo wszystko to oczywiście powoduje, że no nie ma wtedy za bardzo mowy o interpretacji, o jakichś emocjach i tak dalej, więc w tekstach, które są właśnie instrukcją BHP, można sobie jeszcze na to pozwolić. W tekstach, które już wymagają czegoś więcej od lektora, to raczej nie nastąpi.
Świat lektorstwa jest naprawdę ciekawy. Tak dużo w nim rzeczy, o których zwykły obywatel nie pomyśli na pierwszy rzut oka. Ale właśnie chciałbym już to zamknąć i przejść teraz do konkretnych, praktycznych rad, jak poprawić już ten swój głos. Zrobiłem piękny wstęp, w którym mówiłem, że każdy z nas będzie mógł to zrobić po tym nagraniu, więc mam nadzieję, że tak będzie. Załóżmy, że jest pewnego rodzaju Pareto, czyli jakieś fundamentalne zasady, które odpowiadają za większość rezultatów. Co to by były za zasady w kontekście mowy i operowania głosem? Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki, ponieważ pokazujesz mi w ten sposób, aby nagrywać więcej materiałów o właśnie tej tematyce. Jeszcze dla jasności, to co przed chwilą przesłuchałeś, to był tylko fragment całej rozmowy. Link do tej całej rozmowy zostawię oczywiście w opisie. Sprawdź koniecznie, ponieważ wiedza stanowi fundament wolności. I proszę Cię jeszcze o udostępnienie tego materiału czy to szerszemu gronu, czy to swoim znajomym, ponieważ świeczka, od której zapala się kolejna, nic nie traci. Jeszcze a propos wiedzy. Po wielu zapytaniach, czy posiadam swój własny newsletter, postanowiłem go założyć. Będę w nim dzielił się praktycznymi i sprawdzonymi rozwiązaniami na dbanie o własne zdrowie. Zapomnij o oklepanych dietetycznych kwestiach liczenia kalorii i innych nudnych rzeczy. Na tym nie będę się skupiał. Celem tego newslettera jest dostarczanie nowych, świeżych, mało popularnych informacji o zdrowiu. I najlepsze jest to, że ten newsletter jest całkowicie za darmo. Przynajmniej na razie. W ramach tego newslettera będziesz dostawał wartościowe wiadomości na temat zdrowia i tego, jak najprościej i praktycznie o nie zadbać. Już teraz czeka na Ciebie cała seria na temat rytmu dobowego. Czekają na Ciebie pojedyncze wiadomości na tematy saunowania, ale nie takie, że saunuj po prostu, ale takie szczegółowe tematy, co się dzieje w Twoim ciele podczas saunowania. Mnie to osobiście skłoniło do saunowania dużo częściej. Co więcej, znajdziesz tam również pojedynczą wiadomość na temat chociażby HRV, czyli bardzo ważnego wskaźnika zmienności bicia Twojego serca, które pokazuje, jak Twój organizm radzi sobie ze stresem. Ale to nie wszystko. Napisałem również jedną wiadomość na temat pradawnej techniki, pradawnej praktyki, a także w ramach newslettera będę streszczał całe dwugodzinne rozmowy z różnymi ekspertami od zdrowia w Polsce do krótkich podsumowań, które łatwo możesz zastosować potem w prawdziwym swoim życiu. Podsumowując, wartości jest multum, nie może Cię tam zabraknąć i widzimy się po drugiej stronie odbiornika w Twoim mailu.